Destruktywne wzorce miłości obserwowane w dzieciństwie u rodziców, bo one też blokują na tą harmonijną miłość i bliskość i w pewnym sensie mają silny wpływ na to, że w ogóle do tej niespełnionej miłości dochodzi. Było dużo różnych kłótni, krzyków, wyzwisk między rodzicami, tak, pretensji, może nawet przemoc, może zdrady. I to poczucie u dziecka, często pojawia się takie poczucie, że no to jest moja wina wszystko, że to ja zepsułam miłość między rodzicami. No i z tego też biorą się liczne lęki, kiedy obserwujemy takie rzeczy. A co jak rodzice się rozejdą? A co jak tata odejdzie? Co jak tata zrobi mamie krzywdę? Zwłaszcza jeżeli mieliśmy do czynienia z przemocą między, w rodzinie. A może i mi zrobi krzywdę z rozpędu. No i stąd też biorą się takie przekonania między innymi, że miłość jest trudna, miłość boli, miłość rani, miłość jest niebezpieczna, no bo przecież to rodzice są tymi pierwszymi, którzy mają nas uczyć miłości. No a jeżeli my obserwujemy, co się między nimi dzieje, a rzadko kiedy jest harmonia, no to potem mamy bardzo zniekształcone wzorce przekonania na temat miłości, nawet podświadomie.